Cześć, z tej strony Diler i witam cię w kolejnym odcinku z Minecraft Ferajna jeden siedemnaście. Dzisiaj jesteśmy ponownie z Marcinem. Siema Marcin.
Elo, elo.
Z którym w sumie sobie ostatnio tutaj mieszkamy. Marcin zaczął budować swój domek i zrobiłem coś w jego domku, ale on nie wie co. Wy wiecie, bo widzicie ten tytuł filmu, ale Marcin jeszcze nie wie. Marcin, jak myślisz, czujesz podstęp?
Jakby nie do końca.
Okej, bo nie chcę wyjść na trolla, ani nic, ja nie troluję, no nie, więc spoko, jakby to T N T, które zniknęło z tej skrzynki, to też spokojnie, to, to nic takiego. Dobra, Marcin, tak czy siak. E, zrobiłem ci kolor na napisie, e, nie wiem, czy widziałeś, e, to jest glow...
Tak, wi- widziałem chyba, to chyba wczoraj czy przedwczoraj było, czy jakoś tak?
Z... Mhm, mhm. Tak, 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 coś takiego. E, chyba niestety już nie mamy Glow Inka, ale e, właśnie Glow Inkiem można robić takie fajne kolorowe napisy i ja proponuję, byśmy tutaj w tym magazynie, który mamy pod spodem, pod, no tutaj, pod naszym tutaj pokojem dziennym, mamy magazyn i w tym magazynie właśnie proponuję, żebyśmy mogli zrobić jakieś napisy, które byłyby kolorowe właśnie, byśmy mogli po kolorach nawet sobie szybko ogarniać, co gdzie jest. I właśnie, słuchaj, Marcin, chciałem ci podziękować i właśnie to coś, co jest w twoim domku, jest, jest e, podziękowaniem właściwie za te rzeczy, bo dałeś mi e, niebieski lód. Skąd jest ten niebieski lód? Marcin, skąd ty go masz?
No paręnaście tysięcy kratek od Ferajny zdobyłem.
Ile? Paręnaście tysięcy? Ile ty tych godzin kopałeś?
Nie wiem, tak godzinę?
O kurczę, godzinę. To jaki ty miałeś kilof? Jaki ty masz kilof? A, bo i straciłeś rzeczy.
Miałem, miałem, miałem trzy diaksowe i teraz został mi jeden taki na zupełnie wyczerpaniu.
Okej. I wszystkie... I wszystkie straciłeś.
Tak.
Słuchaj, dobra, to jakby w ramach podziękowania mam coś dla ciebie, co w sumie nie odda ci twoich e, strat, które poniosłeś w tej wyprawie, ale chodź za mną. Zobaczysz, co takiego tam jest. E, ogólnie to jest też bar e, tutaj, mm, gdzie będą potki. Tylko jeszcze nie otworzyłem tego biznesu, bo nie chcę mi się chodzić do netheru, ale muszę, no i e, będę, nie wiem, będziesz mógł kupić sobie potkę na przykład na odporności na ogień.
Jeszcze zobaczyłem, że tu w okolicach Ferajny pływał handlarz po tej wyprawie już, który właśnie ten lód sprzedaje, a ja głupi musiałem paręnaście tysięcy kratek iść.
Tak? Aha, o kurczę, no to rzeczywiście trochę wtopa, ale y, dzięki wielkie, naprawdę, jakby obramuję to, naprawdę, dziękuję ci. Dobra, więc y, przerobiłem troszeczkę twój domek w, do, do, w środku, y, proszę bardzo, możesz otworzyć. Nie, nie, od...
Pierwszy.
no nie, ty idź pierwszy, ja nie wchodzę pierwszy.
O,
Troszeczkę ci przerobiłem. E, masz taki, y, takie coś, taki mały ogródeczek, możemy na przykład dać jakieś y, lanterny tutaj, w sensie nie jest to jakieś może wyszukane, ale...
kurde. Nie, ładnie, nie, ładnie jest, ładniej.
Możesz, możesz od tego zacząć powoli budować dalej sobie ten domek. Tu jeszcze takie zrobiłem ci schody z miedzi. Jak ci nie podobają, to wymień. No nie mogę ci pomóc w razie czego.
Nie, podobają się, okej są.
Yy, I taki dywanik, który nie jest taki, wiesz, kwadratowy, tylko taki troszeczkę rozciągający się.
Ej, też fajne, to też fajne.
Yy, No, więc yy, mam nadzieję, jak, jak ci się coś, yy, jakbyś chciał coś, wiesz, dalej razem kombinować z domkiem, to ja ci chętnie pomogę.
Tutaj mam stak chleba i dziewiętnaście.
Uuu, i surowe bloki miedzi. No, fajnie, fajnie.
Ja zbieram dużo na dach, bo będę miał z tego dach.
Słuchaj, trzeba będzie ogarnąć ci fortunę. Ej, przecież ja mam... Marcin, powierzam ci kilof.
No.
Tak jest, chodź do kowadła. Chodź do kowadła, Marcin, dostaniesz kilof z fortunką. Jak nazywamy kilof? Jakby spontan, pierwszy lepszy pomysł.
Bum bum?
Bum bum? <laughs> Możemy nazwać bum bum.
Nie wiem.
Możemy... Bum bum, okej. Okej, jest git.
Tak się wali o kamień przecież, bum bum.
No bum bum, dobra, łup łup, bum bum. E, mamy więc łup łup, bum bum. Proszę bardzo, Marcin, oto bum bum. To jest kilof, który powierzam tobie, byś zdobył bogactwo, bo, bo lubisz kopać i słuchaj, razem możemy na ferajnie być najbogatsi, słuchaj.
Bum bum.
Możemy zrobić biznesy jakieś fajne, bo...
Na razie ile mamy bloków diaksów? Jeden, tak?
Słuchaj, bo to... Nie, nie, spokojnie, spokojnie. Mamy tutaj... Yy, no, no dobra, <laughs> to też wyglądało jak blok diaksów. Przez chwilę myślałem, że to jest blok diaksów, ale to twój, ten lód, więc no.
O Boże.
A co jest? A, widziałem... O kurczę, zepsuło się tutaj, ale zrobiłem piekarnik, nie wiem, czy widziałeś.
Tak, widziałem z dwóch wagonów tam i trochę ognisk, dwie, dwa ogniska.
Fajne, no. Tak, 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 tak. Bardzo fajne.
Widziałem, ładnie wygląda, bardzo ładnie wygląda.
No, spoczko, to jest... To można by jeszcze lepiej zrobić, mi się wydaje. Może jakieś takie... O, na przykład, gdybyśmy to rozwalili z powrotem. O. I tutaj to wykopać, to wykopać i pyk, i pyk. I mamy coś takiego.
Nie no, ładniej. Lepiej. To ile ty pistonów do tego miałeś?
Jeden, wystarczy jeden, wystarczy jeden. Wszystko jest na odcinku z ferajny, ostatnim.
Ja tylko tego o-, ostatniego nie patrzyłem. A słuchaj, Karol, dlatego ja odkopałem to, bo zobacz, o tutaj niechcący biegłem i wpadłem o tu i dalej do tamtego korytarza mojego.
Mm. No. A. O kurczę, no dobra. A, tu się wkopałeś, przecież mówiłeś, że wkopałeś się, nie widziałem gdzie, już traczaję, dobra. E, gdzie to było? To było tutaj, widziałem. Kopalnię diaksów do kratki minus pięćdziesiąt osiem, widziałem właśnie to ostatnio.
O tak.
Okej, tutaj to wygląda dosyć zaawansowanie.
Było zawsze tyle tuneli, to było zawsze tyle tuneli. A, tylko mam bardzo duży problem na ferajnie, bo jestem najbiedniejszy obecnie.
No, tak. Nie jesteś najbiedniejszy, co ty? Razem tutaj gramy.
Wiesz, bardzo żelazo by mi się przydało. A w ogóle widziałeś, widziałeś, że żelazny może mieć już stak bloków żelaza?
Rozumiem, bo kilofy takie troszeczkę, no, no, no. Ej. Tak? Ej, a spytam, słuchaj, Zipek, spytałem Zipka, czy możemy trochę żelaza?
Błagam, minimum trzy, żeby dał.
No, czy, bo nie mamy w ogóle żelaza. Ej, jesteśmy najbiedniejsi, Marcin, miałeś, ale my razem jesteśmy najbiedniejsi, nie jesteś sam. Nie jesteś tym sam. O, Zipek przyjdzie w moim domku. Ej, a co ty, Marcin, na to, żebyśmy dodali na ferajnę takie rzeczy jak na przykład mapka, że... Ej, gdybyśmy zrobili mapy... O kurczę, to jest pomysł. Będzie żelazo potrzebne, wiesz? Jeżeli będziesz kopać, to pamiętaj, żeby żelazo wykopać fortunką. Pamiętaj też, bo to jest to... Wow! Zobacz, co Zipek zrobił!
Prosiłem o... Dzi- Gdzie?
Dziewięć, ale bloków, nie sztabek.
Chodziło o sztabki! O kurczę, ale dał dużo! Dzięki! Wow, Marcin, to robimy kilofy. Można kopać teraz i swoją drogą możemy zrobić tam tunel. Yy, Marcin, zróbmy eksperyment, zejdź do baru i powiedz mi... Yy, zejdź do baru, okej? Na poziom baru, tutaj na dół. Zobacz, zrobimy coś takiego, że zrobimy tunel. Yy, tutaj jest wysokość sześćdziesiąt osiem.
E, tysiąc osiem.
Tak jest. I tutaj, Marcin, zrób tunel, okej? Zrobisz tunel do przodu, a ja zrobię od góry i zrobimy połączenie między y, domkiem a tym barem. Bezpośrednie połączenie, tajne przejście.
To mam tym żelaznym kilofem e, e, tupać, e, kopać, e, czy bum-bumem.
Żelaznym, tak. Nie, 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 żelaznym. Oczywiście, że żelaznym. sześćdziesiąt osiem. Słuchaj, to jest też wysokość sześćdziesiąt osiem. O kurcze, ale jaja. O, siemka.
Ale blisko, kurczę.
Ale dobre, nie? I tu jest bar.
Nie wiedziałem, że twój domek jest tak blisko tego baru twojego też.
Tak, super. Mega się cieszę, że tak wyszło, e, że mamy coś takiego, jak takie przejście. E, możemy jeszcze troszkę rozkopać. Czy ja kopię tą efficiency? To, to, dobra, e, to tutaj, to rozkopiemy jeszcze, zrobimy szerzej i zrobimy też takie samo e, od z tej strony. I to też jest stylem tym samym zrobione, więc fajnie. E, z tej samej strony, okej, tak. I tu już nie, tu już nie.
Skrzynki.
I tutaj zrobimy jeszcze taki słup.
Może być więcej skrzynek czy coś?
Możemy zrobić to drewno. Tak, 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 zrobimy. I tu będzie takie przejście, wiesz, takie służbowe przejście. Okej, to mi się podoba. Zrobiłem połączenie między naszym domkiem a, a barem. A barem takie wygodne.
A barem, tak.
Tak, na zapleczu można przejść sobie do domku, więc nice, fajny, mamy taki mały skrócik. To tu, ten tunel chcesz pokazać? To przejście?
O, tutaj jest, są ci villagerowie, to tabliczkę zniszczę.
A, że tutaj budujesz bazę podziemną! Jakie super! Podoba mi się to!
Tu mogliby być, bo kiedy zobaczyłem, że kupiłeś, to no chciałem gdzieś miejsce zrobić.
Mega propsy. Jak najbardziej, ale jaki dobry tunel, szeroki, super. Mua. Dobra, to wiesz co, ja, ja zmykam z tych podziemi, ale propsuję. Pa, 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 pa. To jest twoje przecież. Załóż to. Koniecznie, bo ja to dla, dla ciebie dałem w ramach prezentu tego, wiesz, domku, żeby się odwdzięczyć trochę za to, co ty mi dałeś. Te bloczki, wszystkie fajne szmaragdy. No, e, tak czy jak, e, możesz mieć tu jakieś, wiesz, takie ozdoby na ogródku, jeżeli chcesz, albo możemy porobić jakieś doniczki. O kurczę, wyrosło drzewo.
Niczki jak się robi, bo ja nigdy nie robiłem.
E, słuchaj, masz e, glinę?
Gliny niestety nie, bo
Okej, będzie u mnie na pewno. Dobra, y, mamy węgiel, y, albo lawę, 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 lawę.
ja chyba miałem blok węgla, miałem.
Miałeś, nie ma co.
Mam chyba, nawet mam.
A już zużyłem lawę, nie ma, już za późno, już się, już się przepala. Spoko, nie ma co się martwić, chyba że przepalamy jeszcze więcej. Dobra, to dajesz, lecimy, lecimy. Dajesz na górę, zapakuj.
Ja mam wiaderko lawy u siebie albo...
To dajesz zapakuj na...
Y,
Y, do górnego pieca daj y, paliwo. Tu na dole się już przypala i mamy pierwszą cegłę. Chwilę musimy poczekać i zaraz będziemy mogli zrobić fajne doniczki. Okej, super, dobra, dobry, dobry. Okej, na przykład, co myślisz o tym tutaj? I tu, o, na przykład, fajnie. Krzak Albert.
Proszę. Ej, chodźmy do Zipka, bo on coś tam chciał pokazać. To jest jakaś ekspiarka! Ej, ale jaja. Chodź, płyniemy tam. Co tu powstaje? Ej, o nie, to jest pułapka na nas, Marcin! Uciekaj! Tutaj nie ma żadnych mobów, to nie jest ekspiarka. Jedyni, którzy są w paszczy potwora, to my, Marcin. Musimy uciekać, szybko. Ej, jakie to są góry? Obok nas. Ej, mam propozycję, Marcin. Ty lubisz latarnie morskie?
No tak.
Zbudujesz mi latarnię za stak diamentów? Dam ci cały stak diamentów, wykopię na live'ie dla ciebie stak diamentów, jeżeli zbudujesz tutaj latarnię.
Na samej górze, tak?
Na samej górze. Epicką latarnię. Musi być bardzo duża, bo chcę, żeby to było większe niż budowla Zipka.
Jaka wysokość?
Musi być do końca, do końca mapy.
Jaka wy...
Ogr... Nie, dobra, może nie. <laughs> Przesadziłem. Ale duża.
Nie, dobra, dobra.
Musi być kozacka.
Ale z czego? Ale z czego? Ale z czego mam zrobić?
Z wełny możesz ją zrobić, możesz zrobić z gliny, e, z gliny możesz robić, możesz zrobić z cementu, betonu, dokładnie, z czegokolwiek zechcesz.
Chyba z betonu zrobię.
Zapłacę ci stak diamentów, jeżeli ją zrobisz, Marcin. Masz tyle czasu, ile potrzebujesz. Przyjmujesz wyzwanie?
Tak, tak, przy- przyjmuję.
Dobra.
Idziemy z Zipkiem konkurować o najwyższą budowlę na Ferajnie, czy co?
Tak, mniej więcej. Taki miałem pomysł przynajmniej. Chyba on się spodobał, skoro go teraz przytoczyłeś. Tutaj jest taki podest, proponuję takie podejście pod tą latarnię. Okej, zobacz, widzisz coś takiego, że tu się wchodzi, tu się podchodzi i tu jest ta latarnia.
Będzie trzeba dużo jakiegoś budulca ogarnąć.
I tu będzie ta latarnia i ona musi być troszeczkę, wiesz, ta góra tak wy... ten, o, no nie? I tak pyk, i takiej skale.
A to trochę wygląda, jakby miało zaraz się zawalić. I to bardzo.
Yy, no wiem, więc musimy to rozwalić. To rozwalimy teraz i yy, w tym miejscu będziemy właśnie budować tą latarnię. To będzie, myślę, super fajne. Mogę ci, słuchaj, mogę ci dostarczać surowce, jakie potrzebujesz, tylko mi mów, co potrzeba, okej?
Ale mam mówić, tak?
Tak, po prostu mów mi, co przynieść ci, a ja ci przyniosę, Marcin, i sześćdziesiąt diamentów dla ciebie, jeżeli zbudujesz. Dzięki więc za obejrzenie odcinka do końca. Jeżeli ci się podobał, zostaw łapkę w górę. Możesz kibicować Marcinowi w zbudowaniu super fajnej budowli na tej górze. I teraz na ekranie masz dwa fajne filmy, na które bardzo serdecznie zapraszam. Pamiętaj też, że mam też drugi kanał, gdzie jesteś również mile widziany. Cześć!